Dlaczego narcystyczna matka najpierw pogoniła swojego męża, a potem pogoni ciebie? Witam. Ogólnie musisz zrozumieć, że u kobiety narcystycznej miłość nie istnieje. Narcystyczna kobieta jest niezdolna do miłości, do empatii. Jest to taki robot. Robot ma w sobie więcej empatii niż narcystyczna kobieta. I pomimo tego, że może wyglądać, że ta kobieta daje prezenty, tuli i tak dalej, i tak dalej, to jest to szopka, teatrzyk. Widzisz, wiele kobiet zaburzonych walczy o dziecko. Ona, walcząc o te dziecko, nie kieruje się dobrem dziecka tak naprawdę, tylko swoim własnym. Bo widzisz, samotnie wychowująca matka otrzymuje bardzo dużo profitów. Rozumiesz? Dziecko jest bankomatem, dziecko jest kartą, dziecko jest asem w rękawie tej kobiety, bo widzisz, automatycznie otrzymuje alimenty. Gdyby mężczyzna zabrał to dziecko, ona by musiała płacić alimenty. W momencie, gdyby mężczyzna otrzymał prawa do dziecka, ona musiałaby męża spłacać przez ileś tam lat. Jak doskonale wiemy, wielu kobietom się to nie kalkuluje. Oczywiście będą sytuacje naprawdę, w których mężczyźni wywalczyli prawa do dziecka i te dzieci mają w życiu normalne warunki, rozumiesz? Sam poznałem dziewczynę, e, która miała matkę zaburzoną. Matkę aż do więzienia wsadzili. Takim po prostu była hardcorem. I ta dziewczyna wręcz nienawidziła swojej matki i ona sama poszła do ojca, kiedy tylko mogła, rozumiesz? I z ojcem poradziła sobie, rozumiesz? I oni przez lata, przez wiele, wiele, jeszcze ma, walczyli z tą matką, rozumiesz? Rozprawy i tak dalej, bo ona po prostu, wiecie, klapki na oczach, że to dziecko się jej należy. Pomimo tego, że to dziecko, ta dziewczyna nawet nie chciała być z tą matką, rozumiecie? Bo widzicie, tu przemawiają pieniądze. Ją wsadzili do więzienia, bo nie płaciła alimentów, rozumiecie? No tak, takie jest prawo. To nie jest tak, że każdy mężczyzna e, płaci alimenty. No nie, bo dużo jest też mężczyzn, którzy otrzymują prawa. Dziecko samo decyduje, rozumiecie? Dziecko nie chce być z matką, bez względu na to, ile gdzieś tam ma lat, po prostu. Ale widzicie, wiele kobiet manipuluje. Manipuluje. Nawet dziećmi. Bo dla kobiety dziecko to jest finansowy zastrzyk. Rozumiesz? Bo do osiemnastego roku życia będzie otrzymywała hajs. Rozumiesz? Będzie otrzymywała hajs na koncie i ona nie musi dawać tego, tych pieniędzy dziecku. Jest bardzo dużo przypadków, w którym dzieci narcystycznych, zaburzonych matek dostają wysokie alimenty, rozumiesz? A dziecko chodzi w porwanych butach, nie dojada, nie je, a matka po prostu chodzi jak modelka. Bawi się, lata za facetami, jeszcze dostała może mieszkanie, może połowa tego, rozumiesz? A dziecko jest tutaj, wie, wiesz, chodzi. Tak to wygląda, takie są realia, rozumiesz? I widzisz, ty jako osoba możesz to zrozumieć dopiero po czasie. Widzisz, prawda jest taka, że jeśli widzisz, matka pogoniła ojca, jednym słowem rozwiodła się i tak dalej i ciebie wzięła nieświadomie. Często jest tak, że matka nagada ci głupot, że ojciec taki zły, że pijak, że co tam i tak dalej i tak dalej. Rozumiem, to po prostu pranie mózgu e, dzieci to jest standard, rozumiesz? To jest standard, to, to naprawdę, to jest mechanizm. Dlatego widzicie, no często jest tak, że te dzieci no słuchają się matki. Dlaczego? Bo wierzą, że matka ich nie oszukuje. Rozumiecie? Że od małego to, co mówi matka, jest dobra i tak dalej, to jest e, zgodność z prawdą. I o ile u normalnych matek tak będzie, o tyle u zaburzonych niekoniecznie. Ona może sama przy dziecku prowokować jakieś tam awantury, kłótnie i tak dalej, żeby dziecko widziało, żeby później powiedzieć, a pamiętasz, jak na mnie krzyczał, a pamiętasz, co on tam zrobił? Rozumiecie? I pranie mózgu. I dziecko przypomina sobie, no w sumie racja, no w sumie prawda. I widzisz, kobieta bierze sobie to dziecko albo jakby to powiedzieć dwoje, troje i tak dalej i już jakby to powiedzieć jest tą samotną, pokrzywdzoną matką. W rękach narcystycznej kobiety jest to bardzo wielka karta przetargowa, taki as, no nie? Albo kilka asów, bo zobaczcie, dostanie mieszkanie. Rozumiesz? Jeśli trafi w sądzie na kobietę, bardzo dużo jest kobiet, które siedzą na wysokich stanowiskach sędziowskich i też są zaburzone. Naprawdę, widzicie, nikt tego, można powiedzieć, nie weryfikuje. Rozumiecie?
A nawet jeśli weryfikacja jest, to często przechodzą, rozumiesz? I często widzisz, taka kobieta siedzi, jest zaburzona, rozumiesz? Jest zaburzona i po prostu werdykty są zupełnie inne. Dlatego okej, są te odwołania i tak dalej, trzeba z tego korzystać, walczyć zawsze do skutku i tak dalej. Jednak widzisz, wiedza, która tutaj jest zawarta, jest po to, żeby cię przestrzegać przed takimi kobietami już na etapie poznawczym, rozumiesz? Widzisz, dzisiaj mężczyźni się przebudzili. Dzisiaj już mężczyźni nie chcą brać ślubów, bo wiedzą, że jeśli dziewczyna jest z tobą z miłości, to będzie z tobą. Rozumiesz? Będzie z tobą, fajnie. Natomiast jeśli chcesz brać już ten ślub, to podpisujesz umowy. Umowy takie, które po prostu w razie gdyby coś tamtego, chronią ciebie. To już jest standard, no nie? I zobacz, i nagle, gdy mężczyźni przestali e, prosić o rękę te kobiety i tak dalej, zobacz, że nagle spadła liczba urodzeń. Dlaczego? Bo widzisz, bo już dziecko nie będzie kartą przetargową. Rozumiesz? No bo nie ma ślubu. No to jedynie co? Ojciec będzie płacił alimenty. Nie dostanie spadku, nie dostanie tego, rozumiesz? Dostanie nawet najniższe, bo ojciec zatai gdzieś tam tego albo wygra w sądzie, będzie miał więcej hajsu, będzie miał lepszych adwokatów, rozumiesz? I zobacz, i nagle kobiety, jak szybciutko latają po tabletki i tak dalej, jak są niepewne i tak dalej, i widzisz, i spada, leci. Bo jeszcze kiedyś było tak, że gdy było to dziecko w drodze, to mężczyźni szybko brali ślub i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Jednak już dzisiaj zobaczysz, że spada to, rozumiesz? Po prostu. I widzisz, zazwyczaj jest tak, że gdy narcystyczna matka pogoniła twego ojca, to na ten moment, na ten moment dzisiaj jesteś z nią, rozumiesz? Jesteś z nią, ale przyjdzie twoja kolej. Twoja matka stanie się twoim wrogiem w pewnym momencie, etapie życia. Zazwyczaj po, ostat- po osiemnastym roku życia. Rozumiesz? W momencie, gdy już y, albo ty będziesz dostawał alimenty do ręki, bo się uczysz, do dwudziestego piątego roku życia będziesz się dostawał, ale może ojciec powie, ja i nie będę płacił na konto, synu załóż, załóż sobie konto, ja ci będę i rób co z nimi co chcesz. I w tym momencie matka zostaje odcięta od od źródła dochodu. Jednak oczywiście możesz się wyprowadzić i wtedy podasz matkę do sądu o alimenty i ona też będzie musiała tobie płacić, bo się uczysz. Jeśli się uczysz, to do dwudziestego piątego roku życia będziesz dostawał alimenty od obojga rodziców. Takie jest prawo. Rozumiesz? I teraz zobacz, jej to może być nie na rękę. Dlatego ona może jeszcze, rozumiesz? Ona może jeszcze udawać. Może ci powiedzieć, dokładaj mi się gdzieś tam do czegoś tam i tak dalej, do rachunków i tak dalej i spoko. Jeszcze trzyma fason, bo już ma jakiś tam z ciebie pożytek. Co w chwili, której ty nie dajesz tej matce pieniędzy, no bo mówisz jej, no dlaczego mam ci dawać hajs, skoro ojciec mi płaci alimenty i według prawa, jak cię uczę, ty też powinnaś płacić mi alimenty. Już nieważne, że mieszkam u ciebie, powinnaś też swoją część oddawać, czyli ja nie muszę płacić tutaj tobie za jakieś tam rachunki, bo twoim obowiązkiem jest też dawać drugą połowę. I w tym momencie, jeśli matka zacznie się sadzić, no to ona ci powie, dobra, to do widzenia. No i wtedy okej, do widzenia. Idziesz sobie na stację i ona nagle otrzymuje wniosek o alimenty, a jak nie zapłaci, to komornik. Dlatego jeszcze kobiety do tego dwudziestego piątego roku życia zaburzone matki mogą jeszcze tak udawać, co nie? Rozumiesz? Udawać. No nie, nie, to dobrze, ja tam zapłacę, tu tego i tak dalej. No nie, choć są mężczyźni, e, którzy mają wyprany mózg i oddają i tak tej matce wszystkie pieniądze i tak dalej, a bo to woda, bo to trzeba jej pomóc, bo ona taka bidulka i tak dalej, rozumiesz? Jednak w momencie, gdy skończą się profity twojej osoby, nagle zobaczysz, że ta zaburzona, narcystyczna matka wywali ciebie. Rozumiesz? Wywali, bo już jej nie jesteś potrzebny, nie masz ciebie korzyści. Bo o ile wypierze ci mózg i ty przykładowo pójdziesz do pracy i będziesz jej dawał pieniądze. Są tacy mężczyźni, którzy mają wyprane mózgi, mieszkają z matkami, boją się wyprowadzić, pracują, przynoszą pieniądze, dają matce, wożą ją wszędzie i tak dalej. Taniej by ich wyszło nawet mieszkanie samemu i tak dalej, ale mają tak wyprany mózg, rozumiesz, że nie widzą tego. Rozumiesz? Natomiast ten, który jest świadomy, rozumiesz, zazwyczaj przez matkę zostanie wywalony. Nagle matka stała się twoim największym wrogiem, bo już jej nie jesteś do niczego potrzebny. Nie ma z ciebie korzyści. Rozumiesz? I takie jest właśnie działanie narcystycznych, zaburzonych matek. Pamiętaj to. Naprawdę. Bo widzisz, Narcystyczna matka zazwyczaj nie będzie ci pomagała. Rozumiesz? Nie będzie ci pomagała. A jeśli będzie pomagała, to na pokaz. Żebyś po prostu zobaczył, żeby jeszcze więcej od ciebie tego hajsu wyciągnąć. Rozumiesz? Dlatego widzisz, słyszy się, że jakaś tam matka wyrzuciła, czy awantury są, czy coś tam, że on nic nie robi i tak dalej. Widzisz, ona chce się ciebie pozbyć, bo już nie ma z ciebie korzyści, może są jakieś negatywne, że jeszcze musi dopłacać do ciebie. Rozumiesz? Więc widzisz, no tak naprawdę u zaburzonych kobiet nie ma miłości. Ty po prostu jesteś bankomatem w rękach tej kobiety byłeś. Dzięki tobie ona kupiła sobie mieszkanie, bo dostała połowę podziału majątku. Zobacz, dostaje połowę i jeszcze ma przez przykładowo osiemnaście lat minimum alimenty. No to można ratę kredytu na drugie połowę, rozumiesz? I można po prostu, jakby to powiedzieć, z alimentów i z połowy podziału można sobie kupić drugie mieszkanie. I tak wiele narcystycznych, zaburzonych kobiet robi. I później ona sobie, wiesz, jeszcze pójdzie do pracy albo nie pójdzie, to zależy. I oczywiście będzie inwestowała w siebie i w nowych gości, których będzie gdzieś tam zaliczała i tak dalej, o których najprawdopodobniej może nawet nie będziesz wiedział, bo tak dobrze będzie się kamuflowała. Wiadomo, nie będą przychodzili do domu, tylko ona będzie do nich chodziła. A może będzie tak, że podjedzie ktoś jakimś super sportowym autem i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Dlatego widzisz, no, kobiety zaburzone tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak jakaś więź i tak dalej. Rozumiesz? Ja zawsze mówię, że nie patrz na to, czy kobieta jest twoją matką, babcią czy ciocią. Jeśli jest zaburzona, jeśli jest narcystyczna, powinieneś zerwać totalny kontakt. Ja wiem, że dla wielu osób mm, może to być bardzo ciężkie, ale uwierz mi, że ty nigdy nie zyskasz z kobietą narcystyczną. Zobacz, pogoniła ojca, no potem pogoni ciebie. Rozumiesz? Gdy, gdy spełniasz jej żądania, zachcianki, rozumiesz? To, to ona cię trzyma przy sobie, bo ma z ciebie profity, korzyści. Natomiast jeśli ty nie spełniasz jej zachcianek, nie da się tobą sterować i tak dalej, bo jesteś silny, rozumiesz, bo nabywasz tą wiedzę, to zobaczysz, że matka nagle będzie twoim totalnym wrogiem. Rozumiesz? Dlatego widzisz, no musisz zerwać, bo wtedy poczujesz naprawdę, co to jest wolność. Nikt nie będzie ci prał mózgu, nikt nie będzie cię wykorzystywał, po prostu to tak jakbyś miał pasożyta w sobie i nagle się go pozbywasz. No poczujesz, że wyglądasz inaczej, Czujesz się inaczej, rozumiesz? To jest właśnie to. Dlatego widzisz, no, zaburzone kobiety to kobiety, które powinieneś unikać. Tyle.